Cześć, nazywam się Luiza Żywiecka i jestem ambasadorką marki Predator. Dzisiaj jesteśmy na finałach ESL Mistrzostw Polski, ponieważ Predator jest partnerem tego wydarzenia, a Orion 3000 jest oficjalnym sprzętem tego finału. Ach, ten Orion, sześciordzeniowy procesor Intel Core i7 3,2 GHz, 16 GB RAMu DDR4, dysk twardy 2 TB i 256 GB SSD, karta graficzna Nvidia GeForce RTX 2070 z 8 GB dedykowanej pamięci, no i te podświetlane LEDy. Jaki on jest cudowny i piękny. Więcej informacji o nim znajdziecie w linku w opisie tego filmu.
Cudowny i piękny, mówiłaś o mnie?
O Orionie 3000, ale jak tu jesteś, to może powiedziałbyś mi cokolwiek o swojej pracy, co tutaj robisz i czym się zajmujesz?
Jasne, chodź, wszystko ci opowiem, przejdźmy się.
No to super.
Jestem Morgen, pracuję w ESL Polska i od ponad 10 lat komentuję mecze Counter-Strike Global Offensive. Swój dzień pracy rozpoczynam od specjalnych przygotowań. Mamy nawet takiego swojego opiekuna, który jest odpowiedzialny za komentatorów, za ekspertów, więc gdy czegoś potrzebuję, to właśnie zwracam się do kolegi, on mi zawsze wszystko załatwi. Jest tutaj również stanowisko, gdzie możemy się pomalować, bo przed wejściem na wizję trzeba jakoś dobrze się prezentować. Również nasza garderoba, jak widzimy, wiszą tutaj marynarki, koszule, także mogę przygotować się przed samym wejściem. Dodatkowo mam również próby już przed komentowaniem meczu, techniczne z dźwiękowcem, tak żeby wszystko działało, żebyśmy podczas transmisji skupili się właściwie tylko na spotkaniu, a nie na tym, co jest wokół tego wszystkiego. Mecze CSGO najczęściej komentuję z Kubikiem. Wielki finał tego turnieju również miałem okazję z nim komentować. Dobrze nam się współpracuje. I tak to właśnie u mnie wygląda.
Bardzo fajna ta twoja praca, Morgen.
No, taka fajna, że aż sobie do niej pójdę.
No to ja ci życzę miłego dnia, a ja lecę dalej. Idę teraz szukać Artura, który jest odpowiedzialny za produkcję tego eventu. Mam nadzieję, że zdradzi nam kilka tajemnic. Chodźcie, poszukajmy go.
Nazywam się Artur Ziółkowski, jestem project managerem ESL Mistrzostw Polski.
Jakbyś mógł powiedzieć nam krok po kroku, jak wygląda twoja praca, od czego zaczynasz i na czym kończysz?
Zaczynamy od rozbicia całego projektu na różne elementy, zastanawiamy się, jak chcemy je zrealizować. Następnie trzeba to wszystko skosztorysować i następnie trzymać cały projekt w ryzach zgodnie z budżetem.
Ile osób pracuje podczas tworzenia takiego wielkiego turnieju i jakimi działami oni się zajmują?
A lekko licząc, jest to około 80 osób. Mamy dział eventowy, który odpowiada za realizację wszystkich założeń, które mamy podczas turnieju finałowego tutaj na miejscu, czyli to jest budowa sceny, rozplanowanie powierzchni, wszelkie aspekty techniczne hali.
Mamy również dział wideo, który jest odpowiedzialny za dostarczenie odpowiednich materiałów na transmisje, które wpływają na całość kontentu, który mamy. Do tego redakcja, która relacjonuje cały turniej w social mediach, no oraz oczywiście produkcja telewizyjna, która ma największy wpływ na to, jak to wygląda w internecie dla odbiorcy, odpowiadają za całą oprawę wizualną. No i oczywiście też talenci, którzy są ogromną częścią tej transmisji.
Widzieliśmy już pracę Morgena i kulisy powstawania ESL Mistrzostw Polski, ale najważniejsze, po co tutaj przyjechaliśmy, to żeby obserwować decydujące mecze League of Legends oraz wielki finał CSGO, w którym bierze udział Aristokrasy oraz Virtus Pro. Ale się będzie działo.
3, 2, 1, studio live.
Paweł, na początku chciałabym Ci gorąco pogratulować. Mecz był naprawdę świetny. Mam do Ciebie pytanie, czy było coś podczas meczu, co Cię szczególnie zaskoczyło?
Dziękuję za gratulacje. Co mnie zaskoczyło, że zaczęliśmy po prostu na pierwszej mapie strasznie odpuszczać. Rozluźniliśmy się troszeczkę i wyglądało to jak wczoraj, że wynik zaczął nam uciekać, ale daliśmy radę.
Dobrze, a powiedz mi, jakie masz plany na teraz?
Teraz chcę wrócić do domu i dalej trenować.
A na takie teraz, teraz w tym momencie?
Nie mam pojęcia, poświętujemy z drużyną.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w dalszych meczach.
Dziękuję bardzo.
No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Wielkie brawa dla wszystkich drużyn, a zwłaszcza dla zwycięzców. Devil One i Aristokrasy byliście świetni. Gratuluję. No i dziękuję Wam bardzo za to, że dotrwaliście ze mną do końca tego materiału. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobało i pamiętajcie sprawdzić linki w opisie. Dowiecie się jeszcze więcej o Orionie 3000. Buziaki, pozdrawiam.